Dzięki współpracy z Domem Kultury w Rawiczu mogliśmy współorganizować Festiwal Młodego Teatru Wielkopolski. I z największą przyjemnością zaprosiliśmy na ten finał 7 zespołów ze szkół ponadpodstawowych i 5 zespołów amatorskich zespołów dorosłych. Była wspaniała energia, wspaniała organizacja gospodarzy i bardzo się cieszymy, że mogliśmy kolejny raz, bo to już jest drugi raz to spotkanie. Nasza edycja festiwalowa to jest 19. Natomiast w Rawiczu jesteśmy drugi raz. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy skorzystać z wspaniałej organizacji. Odbywały się spektakle oczywiście na scenie w Domu Kultury, warsztaty w pięknym parku. Była wspaniała energia i bardzo się cieszymy, że mogliśmy właśnie tutaj ten finał zorganizować.
Jest to taka idea, która polega na tym, żeby te prezentacje oglądali widzowie, którzy jednocześnie są aktorami, czyli jest taka fajna wymiana energii. Wczoraj też podczas warsztatów doszło do tak pięknej wymiany energii między młodymi ludźmi a nami <laughs> i między młodymi ludźmi nawzajem. Kiedy spontanicznie powstała idea wspólnego tańca, który został nawet uwieczniony i myślę, że z przyjemnością go zobaczymy w internecie <laughs> po raz drugi. Same się włączyłyśmy do tańca i to było naprawdę piękne, że ta energia przepływa.